Społeczność wędkarzy w powiecie sokólskim to około 500-600 osób, którzy mają karty wędkarskie wydane, które mają pozwolenia na wędkowanie. To jest bardzo duża społeczność. Za każdym razem staramy się ich wspierać w ich działalności, chociażby poprzez organizację tego typu imprez. Bardzo nam zależy, żeby tutaj właśnie na naszym Zalewie Sokólskim powstały takie profesjonalne miejsca do wędkowania. To jest naprawdę cel i to takie wnioski z tych zawodów karpiorskich dzisiaj też wypłynęły. Wędkarze bardzo wyraźnie o tym mówią, że brakuje tutaj profesjonalnych stanowisk do wędkowania, brakuje jeszcze wielu, wielu elementów infrastruktury i będziemy o to zabiegać w Urzędzie Miejskim.
W końcu wędkarze przez dłuższy okres czasu, którzy spędzili nad wodą, wypoczęli, złowili trochę rybki, dostali nagrody. Oczywiście wczoraj była dowieziona im pizza, żeby z głodu nie padli podczas połowów ryby. I było naprawdę super. Zostały jeszcze dostarczone napoje. Wszystko tak było zorganizowane, żeby wędkarze czuli się jak na prawdziwych zawodach. W poprzednich zawodach to były dwa karpie złowione, ale tam był największy karp w poprzednich zawodach 9,5 kilo. Został złowiony większy karp i z czego ci, którzy złowili, są bardzo na pewno zadowoleni. Otrzymali talony po 400 zł do sklepu wędkarskiego na dokupienie sobie sprzętu i tak dalej, żeby te wyniki były coraz lepsze.
Łowiliśmy przez 24 godziny. O drugiej w nocy udało się złapać karpia o wadze 11,70 i jesteśmy bardzo zadowoleni z efektu, bo z tego co wiem, to jest chyba największa ryba złowiona dotychczas na zawodach karpiowych. Chyba największa, odkąd ja biorę udział. No i cieszymy się bardzo, bo co roku coś nam się udaje złapać. W tym roku pierwsze, w zeszłym roku drugie, karpiem bodajże 2,60 o wadze. 3 lata temu nie mieliśmy brań, a jeszcze wcześniej mieliśmy trzecie miejsce, też się udało złapać. Także no, cieszymy się, że takie zawody są.